Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze Marvel's Midnight Sun, czyli w turowej grze taktycznej łamanej przez karciance, albo turowej grze taktycznej z elementami karcianki. Dość nietypowo jak na grę o superbohaterach od Marvela, prawda? No ale to wyjaśnię. Tak właściwie to gra, są dwie gry. Jedna jest ten strefa taktyczna, a druga to cała reszta. No ale zacznijmy od podstaw. No to gramy Hunter. Hunter, bohater, którego tworzymy. To jest bohater, bohaterka. Nieważne. Tworzymy i on lub ona jest córką, synem głównej złej, tak? Lilith. <laughs> No to będę takiego <laughs> Diablo 4. Lilith. Tak czy inaczej to jesteśmy w opactwie razem z innymi bohaterami. I tutaj staramy się walczyć z Lilith i jej sługusami. I jak tak wspomniałem o dwóch częściach, no to to jest pierwsza. Opactwo. Tutaj zajmujemy się wszystkimi takimi drugorzędnymi rzeczami. Na przykład możemy kolekcjonować, gdzie to będzie bohaterowie, kolekcjonować ubiory. Nasze, tak, czy to takie codzienne, czy superbohaterskie, oni odblokowałem w większości. Jeszcze nie odblokowałem, ale na innych bohaterach na pewno tak. No przynajmniej jedno. <laughs> Więc mamy tutaj trochę tego kolekcjonowania i zabawy. Dodatkowo każdy z naszych bohaterów mamy z nim relację jakąś opisaną. Tam w górnym poziom przyjaźni. I zdobywamy to, zabierając go na misję, wiadomo, ale że rozmawiając albo spędzając razem czas. I to jest taki element dla fanów Marvela, bo tutaj sporo jest tego, sporo ciekawostek, sporo smaczków, odniesień i tak dalej. Ktoś, kto się orientuje, na pewno będzie zadowolony. No choćby z kolekcjonowania ubiorów. <laughs> Mam jakiś tutaj nowy. O! Elegancko, ale strasznie drogi. Nie mam takich pieniądzorów. Więc z nimi rozmawiamy i kolekcjonujemy. Opactwo samo w sobie jest do pewnego stopnia rozgrywką, bo jak widzicie jest całkiem spore. Wiecie, jak jest całkiem spore, jest to miejsce do eksploracji. Stworzone do eksploracji, w której to oprócz tego znajdujemy skrzynki, rozwiązujemy zadania, tak, to tam jeszcze pozyskujemy nowe moce i tak dalej. Więc samo w sobie tutaj jest całkiem tego sporo. Tutaj też możemy przygotowywać się. O, każdy bohater, który ma coś ciekawego do powiedzenia, ma taki znaczek nad nimi, ale nie będę spoilerował może. Zajmę się jednak resztą, tak? Jeśli chodzi o karciankę, to mamy, każda z naszych postaci ma talię kart
Ready to work? I think we've got Something for everyone.
Tak, dokładnie. 8 dokładnie. I możemy je ulepszać lub zmieniać. No, bo znaczy, z dwóch identycznych tworzymy lepszą wersję tych karty i od razu może jednak ten sobie codzienny sparring, bo to jeden z takich elementów codziennych. Gdy się nie sparowałem jeszcze. Proszę bardzo.
You know I know magic, right? Ooh, <laughs> now I see what all the
All right then.
Tutaj też zdobywamy nowe karty. Tu jest u tych panów.
Oh, you are gonna love this.
Tak, mamy tutaj system trochę przypominający X-Koma. Mamy też serię badań. Nasi towarzysze mogą ulec kontuzjom. Podobnie. Żeby mieć, muszę mieć ulepszone dwie zdolności Blade'a, żeby to zdobyć, lub 5 w warsztacie wytworzonych. No nie bardzo, nie dzisiaj. Ale otworzymy sobie skrzynkę.
Give me a sec.
Taka <laughs> lootboxowa skrzynka z umiejętnościami.
Okay, what's up?
Dawaj.
Let's go. Not bad, right?
Nowe. Same nowe. Co tu się dzieje? Nieźle. Ta karta była duża, więc wybieramy dwóch. Zaraz wyjaśnię wszystko. Weźmy to. Bo tak.
Good day, Hunter.
This is... Tell me you found something good.
To akurat, tam akurat specjalnie odblokowałem <laughs> też możliwość badania danych wywiadowczych, a żeby pokazać
Hunter will crack the code.
element rozgrywki.
I'm not gonna sleep well after reading this.
I mam też operacje bohaterskie.
This should keep someone busy.
To też przypomina X-Coma. Notabene twórcy tej gry, Firaxis, oni przecież stworzyli X-Coma, więc tutaj widać, że kogoś mogłem w sumie wysłać, tylko kogo? Kogoś z piątym poziomem lub wyższym. No to
I'll make it my highest priority.
dobra, to idź, idź gościu.
Thanks, Hunter.
Highest priority sam.
Wypadałoby jednak z kimś pogadać, proszę pokazać.
Welcome, Hunter.
Dawaj, mów.
The Abbey is full of mystery. It keeps its secrets close, even from the Sorcerer Supreme. It is a pale shadow of my Sanctum Sanctorum, of course, but it has a rustic charm to it.
Mam tutaj wybory w trakcie rozmowy, w którym decyduję od tego, o dwóch rzeczach mogę decydować. O nastawieniu, możemy zwiększyć poziom przyjaźni lub ewentualnie go zmniejszyć i czasem jeszcze o naszym poziomie światłości lub ciemności.
Did you not consider the Abbey's simplicity is an illusion?
What are you on about?
O, plus jeden.
I can see behind the veil, Hunter. When I gaze upon the Abbey, it reveals nothing but... Oh. Oh, I see. A hidden complexity in its geographical non-description, an unremarkability in triplicate. Rather, octuplicate. An eightfold veil for the five earthly senses and the three not of this earth. My compliments to caretaker and the late Miss Harkness. There is a simple elegance here that I quite appreciate.
Cieszy mnie to bardzo. Tak, więc postacie są wzorowane, są postaciami bardziej z komiksów niż z filmów. Różnią się, na przykład Tony Stark, Iron Man jest bardzo gadatliwy. Tutaj bardzo bardziej niż w filmie, więc... Tak, ale całe mamy podzielone na dni, tak? Każdego dnia jest poranek, rano, tak jak tu widzicie, mogę załatwić te wszystkie rzeczy, które wam pokazałem. Łącznie z rozmawianiem z ludźmi. Sobie odpuszczę jednak. Potem jest misja, a następnie jest wieczór. No i przejdźmy do tej misji, może wybierzmy jakąś. Są fabularne, które pchają fabułę do przodu, wiadomo. No tej nie mogę, bo mam wysłanego w końcu tego Doktora Strange'a. To jest trudno, podaruję, może weźmy sobie może łatwą. <laughs> Tak, weźmy sobie łatwą misję. W łatwej misji możemy wybrać do trzech bohaterów. I wybiorę siebie, no bo wiadomo, czemu nie. I wybiorę Magik, bo ona dobrze pokazuje. W trakcie misji, oprócz oczywiście kart, bo na przykład poziom przyjaźni dodaje nam karty serii, czyli większy poziom przyjaźni, tym, no wiecie, to zwiększa też nasze zdolności bitewne. Mamy też przedmioty jednorazowe, które tworzymy. No ale do misji, tam pokażę wszystko.
Hydra forces in this area are causing trouble. Let's take them down.
I understand.
Get to the trucks and grab those artifacts before they roll out.
Dobra. Dobra, nie ma problemu. I mamy tutaj takie klasyczne pole bitwy. Mamy tutaj, no akurat normalnych przeciwników, takich typowych, hydrozbói, tak, od hydry. Są oczywiście w fabularnych misjach są przeciwnicy Venom, walczymy z Venomem, to jest o wiele trudniejszy przeciwnik niż taki. Ale przeciwnicy dzielą się głównie na dwóch. Taki z paskiem życia i takim bez paska życia. Taki bez paska życia on spada na strzał, więc nie ma co się nim przejmować zbytnio. Cała reszta, no niestety. Mamy karty do zagrania. A tutaj mamy, powiedzmy, że surowce, zasoby do zużycia. Mamy 3 zagrania karty, czyli możemy zagrać 3 karty. No oczywiście możemy w trakcie odzyskiwać te zagrania karty, więc nie jest tak, że jesteśmy ograniczeni. Mamy wymianę, możemy wymienić kartę, którą mamy na ręce, na inną losową stali. Jeden ruch. Możemy przesunąć naszego bohatera w dowolne miejsce. Ewentualnie mamy jeszcze przedmiot. Jeden przedmiot do zużycia na turę. A tu mamy poziom heroizmu. Heroizm jest potrzebny, żeby użyć specjalnych umiejętności, które mają koszt heroizmu. No, zwykle są bardzo silne. A heroizm nabijamy tymi słabszymi, powiedzmy, <laughs> umiejętnościami. Ewentualnie możemy zużywać te zasoby na coś innego. Na przykład ruch, zamiast po prostu ruszyć się, możemy wykorzystać do pchnięcia przeciwnika. No właśnie. Mamy taką kwestię, że w tej grze, mimo tego, że prawie się nie poruszamy, bo mamy jeden ruch na turę, nasi ludzie poruszają się wraz z użyciem umiejętności. Jak widzicie, nasza postać stanie gdzieś. I w tej grze bardzo ważne jest przesuwanie przeciwników. Ewentualnie możemy ich przesunąć tam, gdzie akurat chcemy, żeby stali, albo, też lepsze, możemy ich wrzucić, narzucić <laughs> na siebie nawzajem. Tak jest chyba najlepiej. O, nie mam zasięgu. No tutaj to byśmy go wykończyli, ale nie. Dobra, zacznę używać szybkość. No to szybkość to akurat jest umiejętność, która pozwala mi nie zużyć karty.
Get some.
Czyli po zagraniu i znokautowaniu przeciwnika odzyskuję zużycie karty, więc jak widzicie, znowu mam 3.
It's weirdos like these that give people like us a bad reputation.
Silne odepchnięcie.
Dobrze by było
So it begins.
zacząć ich likwidować powoli.
Even the gods would not stand before us as arrogantly as you have.
I oprócz tego wszystkiego, no bo możemy rzucać na siebie nawzajem, ewentualnie na przedmioty. No, na przykład na barierki, lub na generatory prądu, lub wybuchające beczki, moje ulubione zresztą. I możemy też wykorzystać elementy do zadania jakichś obrażeń. Nie wiem, przejdźmy na Blade'a z powrotem. Na przykład Blade może użyć tego, żeby to kopnąć do tego pana za heroizm. Dobra, wybrałem Blade'a. <laughs> Nie wybrałem Blade'a jednak. Wydawało mi się, bo wybrałem Hunter. Niech będzie Hunter. Hunter jest spoko. Dobra, dwa zagrania. Cięcie z odepchnięciem. Dobra.
Whatever works for you.
Ciągle mam ten. No, chyba tego. Za mało heroizmu. Nic to nie da. Wymienimy może inspirację, coś innego. 9 ataku. To jest słabe leczenie, wszyscy są zdrowi, więc zmienimy też. Okej, to spoko, to mogę się pobawić. Umiejętność niebojowa. Przyda się.
Should get the blood pumping.
Mógłbym jeszcze zużyć ruch i zrobię to chyba. Dobrze było, żeby wszyscy nie stali w jednym miejscu, to Hunter. Dawaj. Ten tylko się uparł na Hunter, to jak już. Dobra, że heroizm. Nie mogę się powstrzymać, tak? Element otoczenia. <laughs> Niech będzie. Zastanów się, czy chcę to robić.
Chciał. Dobra. Chciał to robić. <laughs> No, więcej przeciwników. Nie ma problemu.
We have
That truck is about to move out. You're running out of time.
Już, już, dobra, już, uspokój się, tak? Jest wszystko pod kontrolą jest. Zacznę od tego, bo widzę, że muszę. Przeciwnicy nie mają własnej talii kart. No to akurat jak widzicie. I mają, nad głową mają zaznaczone, kogo będą atakować. Ci mocniejsi mogą nie mieć zaznaczonego kogo. Więc trzeba pilnować wszystkich. Szybko odepchnięcie, to akurat spoko.
Hail that.
No właśnie, status. Nasi ludzie i nasi i przeciwnicy też mogą mieć statusy. Część można po prostu ściągnąć na przykład nokautem przeciwnika. Dobra, tego fajnie by było wykończyć. Nie no, bez sensu kompletnie, ale niech będzie. Tak. Dobra, ten pan już nikomu nic nie zrobi.
Never seen that before.
O, szkoda, że tylko została mi ostatnia, niech będzie. Dobra. Wykończymy jedno źródło obrażeń.
Get ready. Looking good, feeling good.
I to wszystko. Teoretycznie mógłbym jeszcze pozwymieniać karty. Ewentualnie ruszyć się i kopnąć gościa. Po prostu. No, prawie kopnąć. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi. Powiem wam tak, że mimo, że no to pokazuje to, jest łatwa misja, dlatego że chciałem się popisać. <laughs> Żeby się nie wywalić głupio. Ale gra bywa całkiem wymagająca.
more of them are joining the fight.
O, to by zapomniałem. Dobra, chłop ma krwawienie nałożone.
Looks like we're winning.
Zacznijmy od tego w takim razie.
Idź weź ten artefakt.
Got an artifact.
Dobra. Czyli koniec misji.
The artifacts are secure, but why don't you teach Hydra a lesson while you're there?
Tyle, że właściwie każda misja wymaga od nas wyczyszczenia wszystkich przeciwników. No akurat spoko, bo wiecie, lubię to robić. Ten ma 24 HP. Ten ma 24. Uuu, niedużo tego HP mają. Tego pana chyba... Jakbym tego pana... Nie. 25% to tam... Dobra. Popisowy numer, tu żyjemy.
I'll lead.
To takie widowiskowe jest fajne, więc pokażę.
Follow.
Now that was impressive.
Dobra, niech będzie.
Ready?
Maybe you should teach me that one.
25% to mało jednak. No wiecie, jakbym go zrzucił, to... No, status nałożony, no tak. O, rany. Jaki słaby zasięg. Dobra, jak już mam jeden odblokowany, to jeszcze go tą skrzynką.
Come get it.
<laughs> O rany. Dobra, ten pan został sam, trochę lipa. Jako że
Nothing to worry about.
już jest ostatnim, wykonałem zadanie, to spróbujemy go tak zepchnąć? Uda się. Dobra. Chciałem zrobić zabawnie, ale <laughs> no nie chcę współpracować.
Time to bleed.
As they say, it gets the job done.
You were too weak for this fight.
To się spadł.
I'd say that was a very successful outing. Good work.
To było łatwe, dlatego. Proszę was.
Nie pokazałem tego, ale co się stanie, jeśli nasi ludzie stracą całe HP? Wtedy są znokautowani. Możemy ich postawić na nogi za pomocą karty. W zależności od poziomu trudności, ja gram na normalnym, więc 2 razy na misję. Jeśli zbyt mocno oberwią, będą kontuzjowani, to potem będą mieli kontuzję, która zmniejszy ich skuteczność w walce na przynajmniej parę dni. I po misji teraz jest wieczór, taki moment chill out. O, ludzie są tu zgromadzeni, odpoczywają.
I'm almost getting used to seeing you.
Aktywności, które pokazywałem wcześniej, są zablokowane, więc nie musimy się nimi przejmować. Możemy z nimi porozmawiać,
Seriously, this is about as celebratory as I get unless there's boba.
skomplementować i akurat co jakiś czas możemy ich
You're looking well, Hunter.
Ain't no rest for the Midnight Suns.
zaprosić. <laughs> Nie ma odpoczynku dla słabych. Zaprosić na jakąś wspólną zabawę, na przykład oglądanie filmu albo granie w gry w trakcie. Teraz rozmawiamy. Kielich?
What's up, sunshine?
Znajdźka. Nie widziałem jej wcześniej. Tak właśnie prezentuje się Midnight Sun. To jest gratka przede wszystkim dla fanów Marvela, bo tutaj jest sporo tego. Tutaj jest naprawdę, zresztą widać, prawda, jest w tytule Marvel Sun. Ale ja osobiście jestem strasznie skonfliktowany, jeśli chodzi o tę grę. Mam wrażenie, jakieś takie dziwne, że ta gra byłaby lepsza, gdyby nie Marvel. <laughs> Mam takie dziwne wrażenie. Chłopaki z Firaxis zrobili wszystko, tak? Wkładali wszystko, co wiedzą, starali się to umieścić. No jak najwięcej. Tu widać zresztą na przykład tego X-Koma do pewnego stopnia. Staje się też jakoś, żeby ta gra była jednocześnie dla osób, które nie mają doświadczenia z grami taktycznymi, na przykład, którzy sobie do tej pory byli fanami Marvela, nigdy nie grali w taką grę, ale też żeby była pewnym wyzwaniem dla ludzi, którzy mają jakieś doświadczenie, więc gra jednocześnie jest niezła, a z drugiej była chyba lepsza, gdyby nie ten Marvel, to mogliby na więcej sobie pozwolić sobie, a tak? Mam wrażenie, że tutaj jednak, gdyby ktoś zastanawiał się, pytanie jest takie, czy opłacało się przesuwać dla tej gry wydanie Civilization 7, które od Civilization 6 minęło 8 lat, to 8 rok mija już, albo XCOM trójki, to powiem, że nie. Nie, nie opłacało się. <laughs> Nie opłacało się. Nie opłacało się i to nawet nie ma o czym rozmawiać. Ale jeśli ktoś z jakichś przyczyn, nie wiem, jest fanem Marvela, albo ta gra przypadkiem może wpada mu w ręce, to powinien dać jej szansę. Bo to jest ciekawy eksperyment. Ciekawy. Może nie taki najlepszy, ale ciekawy. Mnie osobiście wciągnął. <laughs> Muszę przyznać. Bo to są całkiem fajni.
Hunter może taka jest taka z poprzedniego wieku, no bo ona wskrzesili ją po 300 latach, <laughs> ale jest fajną postacią też. Więc ogólnie to jest ciekawa gra. Warto sprawdzenia, ale tak jak mówię, jeśli wpada komuś w ręce. Bo oprócz tego tutaj wiadomo są jakieś jest Season Pass, DLC z tymi postaciami, ale to jest mniejsza, tak? To tylko dla fanów, moim zdaniem. Ja nie zauważyłem. Gdybym nie sprawdził, bo takie z Steama, to bym no, nie wiedział, że tak jest, bo ani razu nie została mi jakoś zaproponowana ten przepustka sezonowa. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. Tak właśnie prezentuje się Marvel's Midnight Sun. Ciekawa gra, ale przestrzelona. <laughs> No nie mieli szans, tak? Jednak mimo wszystko taktyczna gra, jeszcze karciana, to nie to, to superbohaterowie lubią najbardziej. To raczej, wiecie, gra akcji powinna być ze superbohaterami. No ale Firaxis w takiej gra się specjalizuje, dostali zadanie i starali się wywiązać z tego, jak najlepiej potrafili. Z mojej strony to wszystko. Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.